Wakacje. Czas wolności i braku obowiązków. Czas, w którym czujesz, że żyjesz. Czemu właśnie ten okres, który kojarzy nam się z czymś przyjemnym i nostalgicznym, stał się nieodłącznym elementem horroru? Dziś postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Nie pojawią się tu spoilery do omawianych filmów. Jest to część pierwsza, w której opowiem o filmach z epoki blockbusterów. W części drugiej opowiem m.in. o filmach po roku 2000. Lato i horror brzmi trochę jak sprzeczność. Przecież horror powinien być mroczny, gotycki, pełen mgły i deszczu w okolicach Halloween. Tymczasem wakacyjny horror zabiera nas w pełne słońca przestrzenie. Nad jeziora, do lasów, na obozy, plaże i wioski. Ale właśnie dlatego działa. W tym wydaniu morderców i potwory widzimy w jasny dzień. Zawsze bardziej mnie to przyciągało niż ukryty w cieniu duch czy demon. Wakacyjny horror różni się od innych odmian grozy nie tylko estetyką. Slasher to podgatunek horroru, w którym zabójca eliminuje kolejne postaci, zwykle w brutalny, bezpośredni sposób. Często przy użyciu noża lub innych narzędzi. Filmy tego typu opierają się na napięciu, rytmie jeden po drugim i archetypicznych bohaterach, z których zwykle tylko jedna osoba przeżywa. To czysty, cielesny horror. Prosty w konstrukcji, ale skuteczny. Często w slasherach patrzymy na świat oczami dzieci lub nastolatków. Ten aspekt historii o dojrzewaniu również jest powodem, dlaczego uwielbiam ten klimat. Gatunek eksploruje bardzo przyziemne przeżycia i emocje związane z wchodzeniem w dorosłość. Pierwsze zauroczenia, lęk przed samotnością, indywidualizm i chęć pokazania się grupie. Wszystkie te elementy finalnie są wykorzystywane przez czającego się mordercę. Mam wrażenie, że relacje przedstawiane w tych filmach są szczere. Filmy są brutalne, więc twórcy nie martwią się o cenzurę. Pokazują, co faktycznie robi młodzież, gdy rodzice nie patrzą. Opowiem teraz nieco o filmach, które są najlepszymi przykładami wakacyjnego horroru. Jeśli coś interesuje Cię bardziej, zamieściłem rozdziały w filmie. Skupię się teraz na fundamentach.